Wieża widokowa w Suszynce, Suszyna. Tutaj mamy okolicznościową pieczątkę. Karteczki są w środku. Możemy sobie zrobić piecząteczkę. Gmina Radków. Proszę, piękna pogoda, współczesna wieża, 27 metrów ma wysokości i jest to po prostu rewelacja, bo nikogo nie ma. Nowa Ruda jest blisko, zaraz pojedziemy do następnej wieży. Takie są widoki. Dzisiaj jest raczej listopad, to tak dlatego to nie jest sprzyjająca pora i nie ma takiego słońca, chociaż widać tam są piękne widoki z tej oto strony na góry Sowie. Proszę bardzo.